Cześć moi drodzy, w kolejnej prognozie burzowej przyjrzymy się, co będzie się działo we wtorek, a dziś powinno się dziać w Polsce południowej i południowo-wschodniej, ponieważ tam będziemy mieli nadal zafalowany front atmosferyczny. Wczoraj i w nocy było bardzo burzowo w Polsce, przede wszystkim południowej, południowo-wschodniej, ale też północno-zachodniej. Zaskakujące sytuacje były w Polsce północnej, w okolicy Gdyni, bo tam mieliśmy co prawda bardzo słabe burze na radarze wyładowań, nie wyglądało to zbyt ciekawie, ale tak naprawdę tam mieliśmy bardzo piękną chmurę szelfową, bardzo dobrze rozwiniętą, więc to zawsze mi pokazuje, że siła burz nie zawsze jest istotna pod względem fotogeniczności. Często jest tak, że słabe burze są zdecydowanie bardziej fotogeniczne od tych silnych, no chyba że mamy do czynienia z superkomórkami burzowymi. Od strony Niemiec przemieszczała się również superkomórka burzowa, która też potem ta burza osłabła, natomiast dobudowały się kolejne do niej, mieliśmy mały układ burzowy, też z sygnaturą był echo prawdopodobnie, ale mimo wszystko było to dosyć słabe i też przemieściło się w kierunku północno-wschodnim. Na południu natomiast mieliśmy wielokomórkowy układ burzowy, który też bardzo pięknie wyglądał, ponieważ te burze dobudowywały się w nocy i w wielu miejscach mieliśmy piękny stroboskop na niebie i te zdjęcia, które wy publikujecie, nadal się pojawiają w internecie, więc super i cieszę się, że Wam się udało. Ja osobiście akurat nie mogłem tego dnia, bo miałem niestety inne obowiązki i pracę, co prawda związane z kanałem, ale też prognozami pogody, które wydaję, więc nadal w tym, co lubię robić, więc no nie zawsze jestem w tym momencie dostępny na burzach, bo no trzeba też czegoś to wszystko finansować. I teraz tak, zdjęcia, które Wam przede wszystkim chcę pokazać, to jedno zdjęcie zbliżającej się burzy z wykształconą chmurą szelfową zarejestrowanej w Rudnie koło Pelplina. Zdjęcie zrobione z drona na całkiem niewielkiej wysokości, ale to, co tu ujmuję w tym zdjęciu, to przede wszystkim te wyładowanie, które jest bardzo potężne i które nadaje symboliki i siły temu zdjęciu. Zdjęcie opublikowane na stronie Radar Opadów, a zdjęcie wykonał pan Maciej Jabłoński. Gratuluję zdobyczy, bo zdjęcie jest naprawdę piękne. Piękne jest również to, co się dzieje na naszym kanale, bo kanał bardzo mocno się rozwija. W tym momencie mamy już i tak już bardzo dużo subskrypcji. Tych subskrypcji zaczyna nam przybywać. Dzięki Wam wszystkim za to, że jesteście i za to, że działacie razem ze mną. Aż sobie wpiszę, cyk, cyk, cyk. Aż, że sobie ze mną tutaj z nami działacie i jesteście na naszym kanale. Mamy już 10 400 prawie subskrybentów. Dzięki Wam, dzięki za wszystkie komentarze, za wszystkie opisy, też na innych stronach. No, bardzo mnie to cieszy i powoduje, że no, mam tutaj chęć do działania. Przechodzę na mapę dynamiczną sieci obserwatorów burz i to, co widzę, to znów bardzo silne, wręcz potężne burze przechodzące nadal przez północne Włochy.
Tam w okolicach Triestu w nocy przeszły 3 superkomórki burzowe, teraz przechodzi układ, a już w okolicach Werony i Genui tworzą się kolejne komórki burzowe. To, co tam się dzieje, to jest po prostu jakaś makabra i niestety jeszcze dziś tak silne burze tam będą przemieszczały się z racji też tego, że mamy tam styk dwóch różnych mas powietrza. W Polsce jest zdecydowanie spokojniej. Komórki konwekcyjne i burze już występowały w godzinach porannych w województwie podlaskim, ale na razie jest bez burz i taka sytuacja będzie się utrzymywała, co prawda niedługo, ponieważ nowe burze będą się tworzyć w godzinach południowych i popołudniowych. Zerknijmy sobie na wyładowanie i widzimy tutaj na północnym zachodzie dosyć dużo wyładowań, ale największą ich liczbę w Polsce południowej i południowo-wschodniej. Tamte wyładowania były do wieczora, te komórki konwekcyjne potem przemieściły się poza granice Polski, ale to, co ludzie tutaj zobaczyli, to jest ich. Najwięcej burz oczywiście południowa, Europa Południowa, tutaj północne Włochy, Szwajcaria, również Austria oraz Niemcy i właśnie ta Polska Południowa bezburzewie od Polski południowo-zachodniej do Polski północno-wschodniej. No niestety tak to wygląda. W tym momencie godziny poranne, zachmurzenie piętra niskiego, średniego w Polsce zachodniej, przepraszam, piętra wysokiego i średniego w Polsce północno-zachodniej oraz zachodniej, natomiast na pozostałym obszarze zdecydowanie ładniejsza pogoda. W Polsce południowej mamy troszkę więcej zachmurzenia, ono powinno ustąpić niedługo i tutaj powinny wzrosnąć parametry burzowe. Natomiast nad Polskę południowo-zachodnią zaczyna wkraczać zachmurzenie związane z tym układem burzowym przemieszczającym się w okolicach Triestu. W kolejnych godzinach będziemy mieli wzrost zachmurzenia, szczególnie w Polsce południowej, południowo-wschodniej. Tam właśnie te burze zaznaczą się na linii zbieżności związanej z frontem atmosferycznym pofalowanym, który, jak to często bywa, przez Polskę północną przechodzi bardzo szybko, a nad Polską południową zakręca się, faluje i tam te burze trwają kolejny dzień. Tak będzie też tym razem. Jeśli chodzi o ciśnienie, 1999 hektopaskali w Polsce północnej, w Polsce południowej 1004 hektopaskale, więc bardzo niskie. IMGW wydało ostrzeżenia dla Polski południowej, ostrzeżenia drugiego stopnia. Jak czytamy, prognozowane są burze, które miejscami będą tworzyć bardzo silne opady, którym będą towarzyszyć bardzo silne opady deszczu od 30 do 40 mm, lokalnie 50 mm, porywy wiatru do 100 km na godzinę, miejscami grad. I tu mamy południe województwa lubelskiego, południe centrum województwa podkarpackiego, południe województwa małopolskiego. Kolor żółty, czyli ostrzeżenia pierwszego stopnia, gdzie prognozowane są burze, którym miejscami będą towarzyszyć silne opady deszczu od 15 do 20 mm, lokalnie do 30 mm oraz porywy wiatru do 75 km, lokalnie grad. Południe centrum województwa lubelskiego, północ województwa podkarpackiego, południe województwa świętokrzyskiego, północ województwa małopolskiego i południe województwa śląskiego.
Takie mamy ostrzeżenia. Zerknijmy, jak to wygląda w modelu Swiss HD 4x4. Jak widzimy, w Polsce północnej i północno-zachodniej bardzo szybko uruchomi się konwekcja i ta konwekcja będzie się nasilała, będą występowały tam opady deszczu. Burze możliwe są na krańcach północno-wschodnich i południowo-wschodnich, natomiast one bardzo szybko opuszczą nasz kraj, ponieważ będą się z frontem przemieszczały w kierunku wschodnim. Natomiast od południa wejdzie strefa silnych opadów deszczu, której od strony wschodniej i południowo-wschodniej będą towarzyszyły burze i te burze przede wszystkim zajmą województwo podkarpackie oraz część województwa lubelskiego, ale bardzo szybko powinny opuszczać nasz kraj, przenosząc się nad Ukrainę, nad Polską zostaną opady deszczu. I te opady deszczu wieczorem obejmą województwa południowo-wschodnie oraz południowo-zachodnie. Te opady deszczu będą dosyć intensywne i zostaną niejako zablokowane w kolejnych godzinach, gdzie będziemy mieli taką blokadę opadów. Ten deszcz będzie się wypadowywał w Polsce południowo-wschodniej. Już to kiedyś widzieliśmy, tak się dzieje często przy niżach genueńskich. Zobaczmy sobie, jak wyglądają prognozy innych stron. Zacznijmy od IMGW. Tu mamy drugi, pierwszy poziom dla Polski południowo-wschodniej. Jak widzimy, w obszarze pierwszym prognozowane są burze z opadami deszczu od 15 do 20 mm, lokalnie do 30 mm i porywami wiatru do 75 km na godzinę, lokalnie grad. W obszarze drugim prognozowane są opady deszczu do 40 mm, a lokalnie do 50 mm oraz ze względu na sytuację kinematyczną poryw wiatru do 100 km na godzinę, miejscami grad. Obszar zielono-niebieski, słabe burze. W nocy jeszcze w Polsce wschodniej, a przede wszystkim południowej, możliwe są odchodzące od naszych granic burze. Sieć obserwatorów burz wydała również ostrzeżenie dla Polski południowej, południowo-wschodniej. Tam mamy średnie zagrożenie burzowe i w tym średnim zagrożeniu burzowym, jak czytamy, południowo-wschodnia Polska będzie najbardziej narażona na burze, zwłaszcza ze strony długotrwałych, obfitych opadów deszczu. Komórki powiązane będą w większe klastry bądź wbudowane w większą strefę opadów. Samych burz nie będzie zbyt wiele, jednak pojedyncze mogą być gwałtowne. Nie wykluczamy superkomórek z nawalnymi opadami deszczu i gradem oraz silnym wiatrem. Istnieje niewielkie ryzyko powstania trąby powietrznej. I to jest ta sytuacja, kiedy pod względem fotograficznym te burze raczej ciekawe nie będą. Natomiast pod względem niebezpieczeństwa będą jak najbardziej, szczególnie jeśli chodzi o zalania. Polska wschodnia i północno-wschodnia, tutaj przede wszystkim ten odchodzący front i te burze, które bardzo szybko opuszczą nasz kraj, a które nie były uwzględnione chociażby w prognozie polskich łowców burz, która wydała dla Polski południowo-wschodniej drugi stopień zagrożenia, a okalający ją obszar to jest pierwszy stopień zagrożenia. Tu jak czytamy, w sumie sytuacja jest bardzo, bardzo podobna, ponieważ będziemy mieli na południowym wschodzie chwiejność termodynamiczną na bardzo dużym poziomie. Do tego bardzo duże inne parametry, które mogą wywołać, które będą przyczynkiem do powstania silnych burz, co prawda wbudowanych w strefy opadów przede wszystkim, ale silnych burz, które lokalnie przyniosą bardzo silne porywy wiatru oraz możliwość wystąpienia lokalnej trąby powietrznej o sile EF0 do EF1, która nie jest co prawda wykluczona, ale szanse nie są zbyt duże, ale są na tyle duże, żeby jak najbardziej o tym wspomnieć. Te burze bardzo szybko będą się tworzyć, ale w godzinach popołudniowych, wieczornych zaczną opuszczać nasz kraj i przenosić się nad teren Ukrainy. Dzięki Wam wszystkim za to, że jesteście. Też dzięki Wam wszystkim za to, że korzystacie z aplikacji Monitor Burz. Dziś, tak jak i wczoraj i w kolejnych dniach, ta sytuacja burzowa jest nadal w wielu miejscach kraju dosyć groźna, więc tutaj warto mieć aplikację nowcastingową. Ja ze swojej strony polecam aplikację Monitor Burz. Jak wejdziecie sobie na stronę monitorburz.pl, znajdziecie tam m.in. nasz film, który pokazuje, jak ta aplikacja działa. Warto zainstalować, tym bardziej, że jest za darmo, ale jak macie zainstalowaną i Wam się podoba, to możecie jak najbardziej wesprzeć autora tej aplikacji, kupując wersję premium. Dzięki Wam wszystkim, pozdrawiam, cześć.